Dziękuję za nominację pani Katarzynie Godzisz. Spróbuję sprostać wyzwaniu. Nie poddaje się Dębica, ludzie tutaj uważają, walczą z COVID-19 i jedni drugim pomagają. Choć na sercu trochę smutno, wiara w ludzi sił dodaje, gdy się widzi, jak brat bratu w trudnych czasach dłoń podaje. Siostry i przedszkola, wszyscy szyją maski. Każdy chce dziś pomóc, nikt nie czeka na oklaski. Zbiórki, rzutki, akcje, wszystko dla medyków. Chętnych do pomocy w mieście jest bez liku.
Wirusowi nie damy się, bo Dębica mocna jest.
Nie szukajmy właśnie sporów, ale drogi do jedności. Niechaj miłość, wiara, spokój już na zawsze w nas zagości. Każdy robi to, co może, będzie lepiej, a nie gorzej. Z bólu się odrodzi ziemia, gdy przeminie ta pandemia. Mecze i imprezy, wszystko odwołane. Gdy znikną zakazy, spotkać będzie nam się dane. Po to jest ten bit, by pamiętać o medykach. Wpłać na się pomaga i ja na dzisiaj znikam. Do wyzwania nominuję przewodniczącą Komisji Kultury Ludmiłę Stelmach-Kołodziej, twórcę dębickich oper Pawła Adamka oraz wójta gminy Dębica Stanisława Rokosza.